Jesteśmy po drugim zimowym sparingu Garbarni Kraków. Dziś remis 1-1 z Unią Tarnów. Jak trener oceni tę rywalizację z trzecioligowcem?
No przede wszystkim fajnie, że się w ogóle sparing odbył, bo przed meczem nie było to takie pewne, ale udało nam się odśnieżyć to boisko też własnymi siłami, więc trochę nas to kosztowało zdrowia, ale też pokazało, że zespół się fajnie też skonsolidował przed tym i praktycznie wszyscy zawodnicy aktywnie gdzieś tam brali udział w tym, żeby to odśnieżyć. Co do sparingu, no przeciwnik zagrał naprawdę bardzo fajne zawody, było nam bardzo ciężko założyć pressing, kilka razy zostaliśmy ograni. Też zmieniliśmy troszeczkę ustawienie do presu i tempo do skoku nie było optymalne, bo i motorycznie widać było, że mieli w nogach te 2 tygodnie przygotowań. Co nie zmienia faktu, że jednak musimy w kolejnych spotkaniach zdecydowanie lepiej wyglądać, jeśli chodzi o to dojście do presu. Co do fazy atakowania uważam, że wyglądało ono całkiem, całkiem nieźle. Mieliśmy kilka fajnych momentów i potrzebujemy trochę, tak jak mówię, złapania trochę świeżości, ale na to jeszcze nie jest ten czas, więc z tą oceną sparingów, no to tak na razie bardzo spokojnie.
W dzisiejszym meczu swój nieoficjalny debiut zanotował Ksawier Dziekoński. Jak oceni pan jego grę, a także grę dwóch zawodników testowanych, którzy dziś wystąpili?
Znaczy, Ksawier myślę, że będzie wzmocnieniem tego zespołu, bardzo fajnie zachowuje się z piłką, jest odważny, dużo widzi na boisku. Przy bramce wydaje mi się, że mógł pewnie zachować się lepiej, ale to też będzie dopiero analizowane, więc też nie chciałbym tutaj za wcześnie wyciągać wniosków. Co do pozostałych chłopaków, no to nad Dominikiem się jeszcze zastanawiamy, czy zostanie z nami. Natomiast no wiadomo, że ten Paweł Borowiec, który przyszedł z niższej ligi, to był raczej chłopak, który chcieliśmy się przyglądnąć i że to nie jest jednak jeszcze jego pułap. Natomiast wiadomo, że musimy też czasami poszukać gdzieś głębiej w ligach, kiedy mamy sygnał, że jest zdolny chłopak, bo no z tego też żyjemy, z promowania młodych chłopaków.
Zbliżający się tydzień również będzie aktywny. W środę sparing z rezerwami Bruk-Betu. Jak będą wyglądały przygotowania?
Trenujemy codziennie, wtorek, środa, czwartek odbędą się dwie sesje. W przypadku środy to jest trening i mecz po południu. W tym meczu zagramy na dwa składy, wykorzystam większą liczbę zawodników, także tych trenujących z nami juniorów. No nie jest nas dużo na razie i też cały czas pracujemy nad transferami, nad tym, żeby uzupełnić ten zespół, a raczej nawet wzmocnić, bo brakuje nam trochę jakości na kilku pozycjach. I kończymy mikrocykl sparingiem w sobotę, więc jest trochę więcej grania, natomiast będzie dużo pracy. Będzie dużo pracy, ten mikrocykl też będzie uderzeniowy, też będzie mocny, więc tak naprawdę dopiero dziś później może zluzujemy troszeczkę z obciążeń.